Że to są moje miejsca intymne, miejsca intymne, miejsca intymne.
Byłem jedną z pierwszych, jeśli nie pierwszą, osobą inwigilowaną Pegasusem. Informację o tym, że Rafał Trzaskowski nie pojedzie do Końskich, pozyskano z mojego telefonu.
Ach tak.
Aż tak. Dwa tygodnie przed drugą turą wyborczą podjęto decyzję, bo jest postanowienie w aktach sprawy, postanowienie prokuratora o zatrzymaniu mnie.
Ten wyrok jest rzeczywiście y, takim aktem oskarżenia wobec całego systemu, który stworzył w szczególności Zbigniew Ziobro. Beata Morawiec była jak, y, jako jedna z pierwszych y, odważnie krytykowała y, wszelkie te działania niszczące, dewastujące wymiar sprawiedliwości.
Tak.
Nasze drugie popołudniowe, poniedziałkowe spotkanie zaczniemy, szanowni państwo, od sceny, która wyglądała jak skecz kabaretowy, ale no niestety wydarzyła się naprawdę. Robert Bąkiewicz, czyli kryminalista i człowiek znany z agresji oraz obsesji na punkcie wrogów wyobrażonych, dostał na antenie szału i postanowił, jąkając się, zaśpiewać piosenkę. Wszystko po to, aby uderzyć w osoby L G B T Q plus. I uwaga, o ironię, nawet prowadząca Madzia Ogórek, choć sympatyzująca z PiS, wyglądała, jakby właśnie zobaczyła, że coś chyba bardzo również i jej wymknęło się spod kontroli. Również dzisiaj przejdziemy do sprawy, no, znacznie poważniejszej, bo do sprawy Pegasusa, ale też inwigilacji i politycznej bezpieki PiS, a więc C B A, którą PiS zrobił z państwowych służb. Na antenie telewizji T V P Info Sławomir Nowak opowiada, jak usiłowano wymusić na nim zeznania na Donalda Tuska i jak śledzono jego telefon, a także jak państwo zostało zamienione niestety w narzędzie politycznego odwetu. No i na koniec historia, która kosztuje nas wszystkich, państwa i mnie, realne pieniądze, sto czternaście tysięcy złotych z kieszeni podatników, bo PiS postanowił zniszczyć niezależnych sędziów. Sędzia Beata Morawiec wygrała, bo była uczciwa. Przegrało państwo PiS, bo rządzili nim ludzie, a bardziej miernoty, które prawa nie rozumieli, a jeżeli je rozumieli, to tym mocniej nim gardzili. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa gorąco w poniedziałek i zapraszam na drugie dziś wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Jak zwykle moja gorąca i serdeczna prośba do wszystkich Państwa, to by pomóc nam klikając łapkę w górę. Zachęcam też do wspólnej dyskusji i komentowania tych tematów, jakie dziś wspólnie omówimy i razem poruszymy. No i proszę Państwa, mamy, to jest twarz polskiej patoprawicy. Człowiek, który chce pouczać innych o moralności, nagle zaczyna podrygiwać, jąkać się i śpiewać, jak jakieś obrażone dziecko w piaskownicy, gdy ktoś stłucze mu foremkę. Miała to być riposta, wyszło coś między żenującym wstępem a nerwowym załamaniem.
Że to są moje miejsca intymne, miejsca intymne, miejsca intymne, bo powiem mamie i tatusiowi, mamusiowi,
Zwróćcie, kochani, uwagę na jedno. To nie był jakiś wypadek przy pracy. To nie była też jakaś chwila słabości. Był to naturalny efekt zbydlęcenia i lat przyzwolenia na agresję, pogardę, ale też szczucie. Gdy przez lata nagradza się, mówię oczywiście o tym, że PiS ich nagradzał, krzyk, przemoc symboliczną i oczywiście dosłowną dehumanizację, to potem na antenie dostaje się właśnie dokładnie coś takiego. Na szczęście internauci nie mieli wątpliwości. Nawet sympatycy patoprawicy i PiSu pisali wprost, że no, był to moment, w którym nie dało się już udawać powagi. I bardzo dobrze, no bo im częściej ta formacja sama się ośmiesza, tym mniej szkód jest w stanie wyrządzić, bo jeszcze dalej odsuwa się w słupkach sondażowych. A jak Państwo oceniacie zachowanie, czy bardziej ten wysryw Bąkiewicza? Myślę, że w tej kwestii zbyt mocno do komentowania zachęcać Was nie muszę. Temat numer dwa. Dzisiaj to miejsce, gdzie niestety kończą się żarty, bowiem na antenie telewizji T V P Info Sławomir Nowak w ostatnim i pierwszym od uwaga sześciu lat wywiadzie przyznał wprost: byłem inwigilowany Pegasusem. Informacje z jego telefonu miały, uwaga, posłużyć do politycznej gry, do nacisku, a także do próby wymuszenia zeznań przeciwko Donaldowi Tuskowi. Chyba nie muszę tłumaczyć, że gdy mowa o bezpiece i politycznej policji PiS, a więc C B A, zeznania te miały być wyimaginowane i wymuszone. Zatrzymanie? Gotowe wcześniej. Realizacja wstrzymana, bo trwała kampania. A prokurator odpowiedzialny za to niszczenie człowieka dalej pracuje.
Byłem jedną z pierwszych, jeśli nie pierwszą, osobą inwigilowaną Pegasusem. I to nie są moje słowa, to jest stwierdzone już przez dokumenty, dokumenty prokuratorskie.
I to w kampanii, kiedy pan pracował dla Rafała Trzaskowskiego.
Tak, pracowałem w dwudziestym, w dziewiętnastym, dwudziestym roku w kampanii Rafała Trzaskowskiego. Wszystko wskazuje na to, że informacje o tym, że Rafał Trzaskowski nie pojedzie do Końskich, pozyskano z mojego telefonu.
Ach tak.
Aż tak. Więc, więc system, Ziobro zbudował ten system trałowy. Znaczy mnie trałowano od dwa tysiące szesnastego roku, żeby cokolwiek znaleźć. No, nie udawało się. Przy czym aż w końcu w dwudziestym roku, chcę to podkreślić, dwa tygodnie przed drugą turą wyborczą podjęto decyzję, bo jest postanowienie w aktach sprawy, postanowienie prokuratora o zatrzymaniu mnie. Przez dwa tygodnie zwlekano z zatrzymaniem. Ciekawe dlaczego, może się kiedyś dowiemy.
To nie jest, jak próbują to określać pisowcy czy patoprawacy, nadużycie. To nie jest kontrowersja. Jest to model działania tej mafii, w którym mafia PiS zamieniła C B A w polityczną policję. Państwo niestety przestało wówczas chronić obywateli, a zaczęło śledzić swoich przeciwników. I teraz najlepsze.
Ci sami ludzie przez lata, co krzyczeli, no wyli wolność, suwerenność, konstytucja, oczywiście to słowo w ustach pisowców mi sprawia, mnie przyprawia, przepraszam, o odruch wymiotny. A w praktyce pamiętamy, podsłuchy, naciski, strach. I to nie jest konserwatyzm. Jest to autorytaryzm w wersji pisowskiej, a więc w wersji totalnie prowincjonalnej. Jak Państwo ocenicie to, co ujawnił Sławomir Nowak i czy Waszym zdaniem to powinno być przedmiotem nowego śledztwa? No wszak mówimy jednak o systemowym wpływaniu na wynik nie tylko kampanii wyborczej, ale w tym przypadku, co ujawnił Nowak, także wyborów prezydenckich. Czy państwo polskie, jeżeli tak, to kto, to pytam Państwa, winien się tym zająć? Liczę na Państwa głos w tej ciekawej dyskusji w polu na komentarze. Przed nami temat numer trzy. Będzie budująco, będzie pozytywnie i będzie to po prostu dobry news. Sędzia niezależna i walcząca o praworządność Beata Morawiec wygrała. Państwo polskie, a bardziej państwo PiS, choć jednak to my jako Polacy wszyscy musimy zapłacić, uwaga, dwadzieścia jeden tysięcy euro, czyli w przeliczeniu na obecny kurs tej waluty około stu czternastu tysięcy złotych. Za co? Za to, że mafia PiS postanowiła niszczyć niezależnych sędziów, bo wydawali wyroki nie po linii partii, a w zgodzie z prawem unijnym i prawem krajowym.
Ten wyrok jest rzeczywiście y, takim aktem oskarżenia wobec całego systemu, który stworzył w szczególności Zbigniew Ziobro. Tak jak powiedziałem, to był taki system e, zastraszania sędziów, e, absolutnego łajdactwa i, i, i niemoralnego działania, który miał na celu, jak powiedział Trybunał, Europejski Trybunał Praw Człowieka teraz w tym wyroku, stworzenie takiej strategii państwa niszczenia sędziów, zastraszania sędziów, tego efektu mrożącego. Mm. Pani sędzia Beata Morawiec była jak, jako jedna z pierwszych odważnie krytykowała wszelkie te działania niszczące, dewastujące wymiar sprawiedliwości. Tak. Za to została na osiem miesięcy przez nielegalną Izbę Dyscyplinarną zawieszona, odsunięta od działania, od sprawowania funkcji sędziowskich, obcięte było wynagrodzenie i tak dalej. I, i Trybunał teraz powiedział, że to było naruszenie artykułu szóstego prawa do niezawisłego sądu. Był to, było naruszenie artykułu ósmego prawa do życia prywatnego. To przecież uderzało w jej reputację jako sędziego. I artykułu dziesiątego prawa do y, swobodnej wypowiedzi. Więc ten wyrok jest bardzo ważny. Rzeczywiście mieliśmy okazję y, z panią mecenas Sylwią Gregorczyk-Abram reprezentować panią sędzię Morawiec. Pięć lat czekaliśmy na ten wyrok, ale teraz państwo polskie musi zapłacić dwadzieścia jeden tysięcy euro, sto czternaście tysięcy złotych.
Nie zapłacą ci, którzy przyczynili się do tego, nie zapłacą ci, którzy taką decyzję podejmowali.
No zobaczymy, dlatego że pan minister Żurek zapowiada, że w tych sprawach, w których państwo polskie ponosi koszty związane z tymi słusznymi zadośćuczynieniami za, zasądzonymi przez E T P C, będzie występować z regresami wobec tych neosędziów, którzy doprowadzili do takiej sytuacji.
Mm?
Tutaj chodzi o pana Adama Tomczyńskiego, bo trzeba wymieniać te osoby z nazwiska.
No właśnie, kto powinien z tym regresem właśnie?
On powinien za to zapłacić, bo on świadomie, wiedząc, że jest nielegalnym neosędzią, wiedząc, że pani sędzia Morawiec nic nie zrobiła złego i wiedząc, że uczestniczy w tym aparacie represji wobec polskich sędziów, i to jest naprawdę też, ten wyrok to jest też ukłon wobec wszystkich polskich sędziów, którzy dzielnie stawiali opór niszczeniu państwa prawa. I, i w ten symboliczny sposób też Europejski Trybunał Praw Człowieka jednogłośnie, bo to jest wyrok bez zdania odrębnego. Wszyscy sędziowie powiedzieli to samo. I też przypomnę, że jest kilkadziesiąt już takich wyroków, zarówno E T P C, jak i T S U E.
I uwaga, tak, macie Państwo rację, nie zapłaci totalne zero Ziobro. Nie zapłacą politycy, którzy to robili, moim zdaniem, którzy popełniali przestępstwa. Zapłacimy my, wszyscy, ja, państwo, wasi wnukowie, każda i każdy z nas. I to jest ten prawdziwy koszt reform PiSu. Nie hasła czy propagandowe paski. Realne pieniądze, szanowni państwo, i realne szkody, które ktoś, czyli my, przypomnę motłochowi PiS, musimy odkręcać przez lata, a to jak widać no nie jest łatwą sprawą, mając na fotelu rezydenta czy namiestnika partii naćpana Nawrockiego, który po prostu ma w głębokim poważaniu to, w jaki sposób i czy należy przywrócić praworządność. Mam też nadzieję, że po postawieniu go przed Trybunałem Stanu lub po zakończeniu jego kadencji, mam nadzieję, że szybciej w wyniku ponownego przeliczenia głosów, te pieniądze, które dzisiaj Polska, Polacy, my wszyscy płacimy w ramach odszkodowań za tałatajstwo, dziadostwo i łajdactwo gangu PiS, będą pociągane, o co um, cały czas od trzech lat na tym kanale i na portalu checkpress walczymy, z ich pieniędzy, z ich majątku, z ich nieruchomości, mienia ruchomego, z ich oszczędności, ekwiwalentów czy właśnie dodatków, także pensji, jakie otrzymują, ponieważ to w wyniku ich, wspomnę raz jeszcze, dziadostwa i tałatajstwa, a także łajdactwa, my tracimy wszyscy. Traci nasz kraj, no ale to przecież patriotyzm w wykonaniu PiSu, rozumiany tak, że no patriotycznie Polacy mają pokrywać ich antypatriotyczne, bo pełne e, łamania prawa decyzje, jakich dopuszczali się na szkodę A państwa, B podatników, a także C praworządności, sądów i wymiaru sprawiedliwości. O zaufaniu do niego nawet nie wspominam. No nic, jak państwo byście rozwiązali tą kwestię ostatecznie, mam na myśli oczywiście rozliczenie neosędziów, a także tych, którzy niszczyli prawo, gloryfikując ich i wynosząc ich na piedestał, łamiąc zasady praworządności. Mam nadzieję, I liczę na mnóstwo kreatywnych pomysłów z Państwa strony. Zachęcam, by z nami się nimi w komentarzach podzielić. Na koniec zachęcam i oczywiście gorąco proszę, by kliknąć subskrybuj ten kanał. dwadzieścia jeden przecinek trzy procent widzów tego jeszcze stałych nie robi, a to naprawdę pomaga nam w tym, byśmy docierali do nowej widowni. Zapraszam też gorąco na checkpress kropka p l, to nasz portal informacyjny. Tam na Państwa od samego rana nasz zespół czeka z mnóstwem ciekawych, sprawdzonych, najświeższych informacji z kraju, polityki i świata. Mamy też zakładkę Kultura, nową, a także gospodarka i biznes, więc dla każdego coś dobrego. Zapraszam też na antyprawak kropka p l, to nasz sklep internetowy, a tam robiąc zakup mogą Państwo bezpośrednio wesprzeć naszą działalność, gdyż cały zysk z książek wydawnictwa Agora czy antypisowskich koszulek, które sami projektujemy i do Państwa wysyłamy, inwestujemy właśnie w bieżącą działalność kanału, portalu i w sprzęt, który pozwala nam, dokupujemy go oczywiście ciągle, być przed konkurencją i publikować dla Państwa treści na checkpress kropka p l w jeszcze bardziej nowoczesnej, przystępnej, również podcastowej formie. Mam nadzieję, że wielu Was te zmiany widzi. Dziękuję pani Jadwidze G, także pani Monice, która nas wspiera regularnie. Oczywiście wszystkim Państwu za każdy okazany gest wsparcia. Zachęcam i zapraszam i również zapraszam. Powtórzenie na jutrzejsze spotkanie punktualnie o dziesiątej i niezmiennie o siedemnastej. Jestem przekonany, że i Państwa u nas jutro nie zabraknie. Zachęcam do klikania łapek w górę, komentowania, udostępnienia. Oczywiście liczę, że duża część z Państwa jak każdego dnia, co mnie pozytywnie szokuje i zaskakuje, nasz program na swoich mediach społecznościowych, na Waszej tablicy również udostępnicie. Do zobaczenia jutro, dziesiąta i siedemnasta. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.